Resources are becoming harder for the GRM to obtain. Cutting off their supply routes and oil fields is our primary objective. By removing their oil supplies, the GRM will slowly crumble. The area is heavily guarded and they have reinforcements in the area. Additional support is advised. Command, this is Tiger 1. Our unit is about 5 mics from the oil field installation. Awaiting orders.
Tiger 1, we must secure this oil field today. The important installations have been marked on your map. Operation Black Tiger is a go. Drive forward and secure these locations from GRM forces.
Roger that, Command.
Cześć moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku Call to Arms i w następnych misjach. I ty, kolego, od razu wstrzymujesz ogień, bo twoje działo jest cenne, a raczej twoje pociski. I na start, moi drodzy, mam do was gorącą prośbę. YouTube niestety ucina zasięgi, więc proszę was, żebyście pomagali mi w rozwijaniu mojego kanału, żebyście zostawiali łapki w górę, subskrybowali mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, i udostępniali filmy dalej, to bardzo pomaga. A my przechodzimy do naszej misji, Operacja Black Tiger, jeśli dobrze zapamiętałem, tak, Black Tiger. O, nie to, Operacja Black Tiger. Musimy przechwycić złoża ropy naftowej. GRM je przechwyciło, albo musimy je po prostu im zabrać, tak czy inaczej. Walka o najważniejszy surowiec na wojnie. Jak to ktoś kiedyś powiedział, czołgi to ostatnie pojazdy, które zużyją ostatnie surowce. Czy tam jakoś to było inaczej, że broń po prostu zużyje ostatnie surowce ludzkości. Tak czy inaczej wiadomo, o co chodzi. No i dobra, zobaczmy, co my tu mamy do dyspozycji. Mamy jeden pełny oddział piechoty i no, ten drugi też jest pełny, ma tylko dwóch żołnierzy mniej. Jest transporter opancerzony amerykański, jeden z najlepszych transporterów w tej grze, ponieważ no RPG jest potrzebne, żeby go rozwalić. Plus ma pulsala na dachu, sterowana od środka, więc w 100% jest bezpieczny. Jest też taki sam transporter, ale z działem czołgowym i to działo będzie cenne, nie można jego tak marnować. Przede wszystkim kiedy ma mało pocisków, tak, 29 przeciwpancernych, 10 odłamkowych, 5 kumulacyjnych, dokładnie 29 sabotów, czy tam APF SDS-ów, chyba to bardziej są saboty. Przestarzała amunicja, stare działo. No i dobrze. Chyba najpierw zacznę od prawej strony, tu jest ten samochód. Groźniejszy tak naprawdę jest samochód nie z karabinem, nie z pulsalem, a z tym.
jak to się nazywało, z działem bezodzutowym bądź wyrzutnią. Dobra, ja na chwilę tutaj sobie przyciszę ogólnie dźwięk. Dobra, może będzie odpowiednie, żeby nie było aż tak głośne. Samochód jest bardzo głośny. No i dobra, zaatakuję to tak od boku. Ja to zawsze wykorzystuję pojazdy w każdej serii Men of War'a, Face of War'a, Call to Armsa do likwidowania największego obszaru, chociaż w tej wersji najbardziej lubię grać też piechotą. Dobra, jest pierwszy przeciwnik. O, już! Już zaczął atakować, ale daleko nie zajechał. Dobra, im więcej wrogów będzie zlikwidowanych, tym będzie bezpieczniej dla piechoty. Wezmę ten oddział piechoty. Przejdziecie z tej strony. Uuu, przeciwnik blisko. No nie, reload. Strasznie mały to magazynek. Coś tu we mnie rzucił? Nie, chyba mi się zdawało. A, tu typek siedzi. Skubańce próbują przebić się pojedynczymi żołnierzami. Dobra. Oddział piechoty już przybył. Najgorzej, że siedzą w środku, to trzeba ten teren poczyścić. O, niedobrze, mam M-kę, która strzela pojedynczo, a nie można zmieniać ten z trybu ognia. Nie lubię broni strzelającej pojedynczo. Jest oczywiście celna, no ale w takiej zamkniętej pozycji, zamkniętym miejscu to jest naprawdę ciężko. O nie, RPG. No, czy ja bym powiedział jednak, że z celnością jest dobrze? I tak musiałem cały magazynek niego wywalić. Dobra, wy tu zostańcie. Na razie transporter niech oczyści co musi. Półcala zawsze najlepsze rozwiązanie. No dobra, wychodzimy. A to może... Przepraszam. Ty, tu jesteś, to... Jak jest okazja? Wiem, słabsza broń pod pewnymi względami, ale wolę zawsze automat niż pojedyncze.
Kurde.
Area secure.
Dobra, jedna z 8 pozycji zajęta. Teraz trzeba zabezpieczyć, żeby nie mogli kontratakować. O, transporter. Gdzie on stoi? Uuu, widzę gorsze. Większe zagrożenie. Dobra, szybko ten bierzemy. Z działem. O, tu jest. Dobra, odłamkowy. Dobra, przeciwpancerny ładuj. APFSDS. No, wygląda jak sabot. No dobra, APFSDS. O kurde, przeszło na wylot. No, zniszczone. Ale jaki fart. Pierwszy przeszedł na wylot i zabił, zniszczył dwa samochody cywilne. Ciekawe, jak eksplodował. Dobra, tu jest karabin. Tu jest jeszcze ten transporter opancerzony. Też przeszło na wylot. Muszę się tak trochę przestawić. No, z tego nawet nie ma co zbierać. Dobra, jeszcze jakieś tu macie samochody? Jedynie tu jest groźny przeciwnik z działem bezodrzutowym. Dobra, odłamkowy. Tu jest czysto, tu jest czysto. Gdzie ten z działem? Aha, on stoi tak tutaj. Więc jakoś z lewej strony muszę podjechać. Działo bezodrzutowe jest bardzo groźne dla mnie. W sumie dla każdego z tych pojazdów. No to cwaniak. O. Okej. <laughs> Piechota moja go zdjęła. No, tego to wystarczy, że po prostu karabinem ostrzelać. Niestety ma wielki rozrzut ten karabin. Coś jedzie? To tylko ciężarówka. Dobra, niestety muszę tak jak... Nie chcę podjechać za bardzo do przodu, bo inaczej z tego działa mi strzeli. To jest taka beznadziejna pozycja.
Dobra, tylko ten silnik mi zasłania. Okej, co się z tym stało, nie mam bladego pojęcia. Ale typ żyje, nie chce wyskoczyć. Dobra, trzeba... Dobra, zniszczony. Najwyraźniej wrak tam jeszcze nie zniknął, dlatego. Dobra, tu jest ok, tu jest ok. Czyli tu samochodów nie ma, no to można tym transporterem pojechać i zacząć czyścić. Piechotę sobie wolę oszczędzić w większym stopniu, ale też zacznie atakować. Ło, co se... Blisko podjechał. No i skończone. Dobra, tu jest... Tu siedzą. Kurde, reload. Dobra, lecimy, panowie. Ty sobie przeładuj. Macie prezent. I macie drugi. Kurde, siedział mi w granacie. Ciężarówka z amunicją. Nie, z działa nie strzelił, to okej. Z działa nikt nie strzelił. Dobra. Ło, ło, ło. Dobra, RPG. No, zabij go. Dobra, zabity. Tu jeszcze gdzieś. RPG, o nie kurde. Dobra, zdjęte. Oj, muszę naokoło. Kuźwa z boku. Dobra, trzeba... No, swojego rzuciłem, dobra, przynajmniej to jest dymny. Chciałem bardziej tutaj rzucić, żeby bezpieczniej przejść, ale dobra. Jak tak poleciało, to już tak poleciało. Tu gdzieś powinien... To chyba w budynku siedzi. Nie? To gdzie on? Tu się schował. Dobra.
Jeszcze jeden. Dobra, pozycja powinna być już... A.
New area in our control.
Dobra. No to teraz to.
Show them the full strength of the USA.
Bliżej. Będę musiał zebrać jakieś trupy i zabrać im granaty. Czy nie zebrać, przejrzeć trupy. Jednego mniej. Pokaż mi, co masz. Jeden granat, jeden taki, jeden taki, dobra. O, idą od tyłu. No to ja od tej strony pójdę. Dobra, jest czysto. Kuźwa, nic nie ma, poważnie. Ten coś ma. Więcej smoków nie potrzebuję, tylko zwykłe granaty. Dobra, jest ranny, niech się uleczy. Transporter teraz niech pojedzie oczyści lewą stronę. Nie, kurde. Jakby to eksplodowało, to byłoby super po transporterze. Takiej cennej jednostce. Dobra. Zostało dwóch w tym miejscu. Uuu, RPG. Na szczęście stało w miejscu. Dobra, przeładuj. Ten oddział piechoty niech tutaj podejdzie. To się wyczyści. No, tak ładnie podchodzą. Dobra, martwy. Ten samochód trzeba by dobić. Ale chyba jest tak daleko, że się nie da. Tutaj stoi jeszcze samochód. Dobra, zniszczony. Dobra, zatrzymajcie się tutaj. Wracam do tych. Przeciwnik. Kurde. Dobra, placówka przejęta.
New area in our control. Show them the full strength of the USA.
Teraz jedziemy tutaj. No, dość szybko idzie. Mogłoby iść szybciej, ale i tak jest dość szybko.
Gdzie wy jeszcze siedzicie? To jest... Dobra, daj mi to. Na razie nie będę rzucał. Kurde, tak tutaj się siedzą schowani. Dobra, jak zwykle mój bohater, którym steruję, obrywa najmocniej. Dobra, to trzeba użyć transportera. To trzeba zniszczyć. Dobra, ciebie już nie ma. Kurde, skubaniec się schował. Nie da się tego rozwalić. Nie. Tu jest. Ale jeszcze gdzieś tu siedzi. Jest. Jeszcze gdzieś? To jest nasz. Tu siedzi. Kurde, ładuje. Dobra, trzeba ruszyć ten oddział piechoty. Znowu jednostrzałowa.
New area in our control. Show them the full strength of the USA.
Dobra, trzeba tym oddziałem jak najszybciej się tędy przebić. Kurde, coś się z tymi drzwiami dzieje.
Tiger 1, we heard you Charlie team here.
O, wsparcie przybyło.
We have just arrived in the MATV and are ready for orders.
Amerykański samochód pancerny i... Z RPG.
Get a move on!
RPG, nie RPG. No, wyrzutnią tołu chyba to się nazywa. Ale to nie jest rakieta wystrzel i zapomnij. AT-4. No to jest zwykła po prostu. Trzeba przycelować, strzelić. I przy okazji co ty masz? Snajperkę. Dobra, na razie nie korzystaj z uzbrojenia. Ten transporter mi się przyda jako pomoc w tym miejscu. Co się stało z moim transporterem? Co mi go rozwali? Kurde, serio, tutaj przyjechał z bezodrzutowym. Szlak by to trafił. Nie mam inżynierów. Nie naprawi go, tak. Musiałbym mieć inżyniera. Właśnie. Czasami te cutscenki sprawiają, że można coś stracić. Dobra, co z tym oddziałem piechoty? Czy jest tutaj przeciwnik? Wygląda na razie na czystą okolicę. Ło, kurde!
Mam nadzieję, że nie za wysoko. Dobra, wyszło, ale oberwał mój żołnierz.
Major, there is a train approaching.
Chyba se jaja robicie. Pociąg, BMP, BTRK chyba jeszcze.
More than just a train. GRM armor.
Ładuj przeciwpancerny.
Take cover. Out of the pan, into the fire.
Trzeba te pojazdy jak najszybciej zdjąć. BMP stanowi największe zagrożenie. Tego w teorii mógłbym przechwycić, ale że nie mam inżynierów, to nie wyjdzie.
Danger close.
Dobra, samochód niech się wycofa. Samochód będzie bardzo potrzebny jeszcze. Znając moje szczęście do utraty tych transporterów. BMP stoi w miejscu, jest ok. Działo bezodrzutowe, tak dziwnie jeździ. Dobra. Ciężarówkę trzeba zniszczyć. Dobra, przeładuj. Niedobrze, tutaj jeden z moich padł. A raczej bym powiedział, że chyba kilku. Coś tu mocno przywaliło. Coś tu bardzo mocno przywaliło. Dobra, jedzie BMP, BTRK. Na razie sobie stoi. Trzeba armatę wykorzystać. Chyba koniec mapy. Więc tak, te dwa stoją w tym miejscu. Jakbym tędy podjechał, mógłbym strzelić. Pociąg nie jest w stanie mi zagrozić. Jedynie to ATGM-y, BMP. Kurde. Słup mnie tu zablokował. Dobra, ogłuszony. To za mało. Ładuj. Szkurde.
Damn it, one of our ICVs has been destroyed.
Ja pierniczę. Tak szybko przeładował, to co on... Aha, bo on ma 4. No tak. Dobra, tu jedzie ciężarówka, to jedynie zostaje co? To zdobyć RPG. Albo wykorzystać tego typa, co mam z tym sprzętem. Najgorzej, że straciłem dość jeden oddział mocno. Nie ma tu nikogo, żadnego wroga z RPG. No, można było wcześniej zebrać, ale nie wykorzystam, nie można. Zniszczony.
Bierz akacza, mocniejsza spluwa. Jedynie co został samochód jako wsparcie dla piechoty. Zawsze coś. Jest RPG! Dobra, ten typek zgłasza się na ochotnika. Dobra, zabieram. I trzeba jak najszybciej zlikwidować ten wrogi transporter BTR i parę innych maszyn. Kurde, tu są wrogowie. Muszę z innej strony podejść. Może tędy? Tia, nie będzie zasięgu. Już widzę największą wadę, zasięg. Trzeba by najpierw te miejsce oczyścić. Powiedziałbym, że chyba doleciało. Doleciało! No i dobra, to teraz tylko pozostaje wyczyścić teren z wrogów. No dobra, idziecie. Dobra, tu jest czysto. Kurde. Co tutaj nawala? Dobra, pociąg. Szybko schować się. Od pociągu to niech ten się zajmie. Ale najpierw muszę zdobyć... O, to sobie nie wezmę, bo muszę się tego pozbyć. Dobra. I weź to. Dużo lepsza spluwa. Celownik praktycznie podobny, z tą różnicą, że automat. No i dobra, moi drodzy, myślę, że nie będziemy na razie przedłużać. W następnym odcinku zajmiemy się dokończeniem tego. Ile tego jest przejęte? No, połowa. W zasadzie w następnym odcinku skończymy już to. To tylko formalność, większy problem będzie z przejęciem tych pozostałych. Tutaj ten pociąg trzeba będzie zlikwidować z wagonem przeciwlotniczym. No i co, moi drodzy, mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się do następnego. Na razie, moi drodzy.